Bullseye.
Siemaneczko, moi drodzy widzowie. Dzisiaj jestem na serwerze Super PvP tego oto pana
Siema.
Luki202 i serwer, on się nazywa, ten serwer się nazywa Super PvP, tak jak powiedział. No i zacznijmy od tego. Skoro to jest Super PvP, to najpierw musimy dostać super ity na start. Normalnie
Żelazny EQ plus żelazny mieczyk i
tak, żelazny kół, diaksowy mieczyk i co tam jeszcze było? I chyba to. I jeszcze łuk, nieskończoność 1.
jeszcze mięsko.
I chyba mięsko jakieś, czy tam coś było. Dobra. Dobra, wchodzicie na serwer, wpisujecie register, coś tam, coś tam. No i macie regulamin, no i skrzynkę, żeby sobie coś przechować i kowadełko. Tak samo tu. I oczywiście stół rzemieślniczy. Dobra. Tutaj mamy kliknięcie i wchodzimy na sklep, ale to później. No i szukaj skrzynek, i czyli szukamy skrzynek po całej mapce. Ja już znalazłem skrzynki, widać, mam takie coś i za czerwoną linią PvP włączone. Ja mam oczywiście flya jak na razie, tutaj siedzi jakiś BHH1, znamy go oczywiście. No i nie wiem, no bo patrzcie, no tutaj na przykład jest skrzynka, no patrzcie, o i proszę, i mam już jakieś rzeczy, tak, jakieś domki i w ogóle, tak. No i się tutaj lejemy i w ogóle. Dobra, teraz pójdę na... Jak ktoś ma super VIPa czy VIPa, nie wiem, to jest Łukasz VIP jaki?
VIP.
No, normalny VIP, tak? I tutaj mamy na przykład, może jak klikniemy tabliczkę, to mamy kit VIP.
Tak.
No i kit VIP wygląda tak. Mamy taką zbrojkę, taki mieczyk i dostajemy perły kresu, 3 złote jabłka i 8 diamentów i kowadełko. I chyba jeszcze chlebek. Dobra, i tak samo to prawie wygląda, tyle że tutaj mamy, o tak, tak to wygląda. No i sklep teraz zobaczymy.
No i w sklepie mamy do kupienia różne rzeczy. A jak tutaj się zdobywa hajs?
Zabicie równa się 50 kasy.
Aha.
Jeden diament.
Aha, okej. To wiemy. No i tutaj mamy enchanty. Możemy sobie enchantować zbrojkę. No i ogólnie...
Do zbrojki już nie ma, ale będę dzisiaj robił.
No tak. No i serwer od kiedy jest?
No już trochę długo.
Długo. Spoko. No, to teraz zaraz zobaczycie walkę pomiędzy mną a Łukaszem, tylko nie ma używania GMA, pamiętaj. I powalczymy sobie na... Oczywiście ktoś na waniszu jest. BHH1 raczej. No i sobie powalczymy na VIP-owskich, no, na VIP-owskich tam rzeczach. Dobra, to widzimy się z powrotem. Zaraz. Witam was z powrotem. Sorry, mały błąd popełniłem co do kitu Super VIPa. Nie dodaje nam to 8 diaksów, po prostu znalazłem to w skrzynce, a potem się pomyliłem. Dobra. No i zaczynamy walkę. Powinniśmy sobie dać trochę czasu na odejście od siebie. Ale spoko. Ej, ale dajmy sobie trochę czasu na odejście od siebie, okej?
No. A ty atakujesz.
No dobra, dobra, ale teraz dajemy sobie czas na odejście. Kurczę, o kurde, ktoś do mnie nawala. Pamiętajcie, ja mogę pod wodą siedzieć długo. A nie można niszczyć żadnych przedmiotów tutaj na tej mapce, tak?
Nie.
A. Dobra, to zaczynamy już walkę. Coś tam pisz. Coś tam piszę. Co tam piszesz? Ej, czemu ja nie mogę strzelać? Ja strzału nie mam. LOL. Czemu ja nie mam strzału?
No.
Kurde, nie mogę.
Idziesz?
No, kurde. To jest nie fair, ja strzału nie mam. Chciałbym wziąć tą strzałę.
Idziesz?
Nie, ale na serio strzału nie mam, to jest nie fair. Dobra, i tak was pokonam. Jakoś muszę was pokonać. Ale uniki robię. Matrix jestem.
Może...
A jakoś większa ilość osób wchodzi na ten serwer czasami, czy nie?
No, to są początki serwera.
Dobra.
Nie, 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 nie. Nie wejdziesz tu. Yes.
Ach ty. O, mam strzałę, jej!
Myślałem. <laughs>
Sprytne. <laughs> Jakie cepy. Ej, a co tam jest na dole?
Diamenty.
<laughs> Jej! Wypadliście poza świat, wygrałem!
No brawo.
Wypadliście poza świat, a ja wygrałem. Ojej, jej, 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 ojej, jej, jej, jej. Buchaha, ty spadłeś wcześniej, więc przegrałeś. Spadłeś tam w dół, widziałem. Nie oszukasz mnie.
Jest jedna informacja na czacie.
Dobra. To skończymy na dzisiaj już. Jak widzicie, ładnie wygrałem. No, to się...
Jest takie jedno pytanie. Czy będzie może let's play?
Co? Let's play? Kiedy?
No, na tym serwerze.
Na twoim? No dobra, możemy zrobić. W sensie, że gramy na twoim serwerze, tak? No dobra.
Chyba mam jakieś lagi.
Nie wiem, to są serwerowe moje lagi.
Dobra. Wiem, co przed chwilą pomyśleć, że wiecie, o, co jest? Czemu mnie zabiło?
Bo się wylogowałeś podczas gry chyba.
A. Dobra. To ja skończę już teraz odcinek. To siemanko, wchodźcie na ten serwer i zobaczcie, jak tutaj jest. To pa.